Dzień dobry, siema. Jak się bawicie, panowie?
Bardzo dobrze.
Słuchajcie, jestem magikiem i nagrywam sobie na TikToka, jak podchodzę do ludzi i robię sztuczki. Pytanie, czy mogę wam coś pokazać? Dobra, to was jest czterech, to zrobimy sztuczkę dla czterech osób. Przekładał pojedynczo i najpierw ty gdzieś powiedz stop. Tylko dzisiaj, zapamiętaj swoją kartę. Ty zrób to samo, powiedz gdzieś stop. Okej, zapamiętaj swoją kartę. Ty zrób to samo, powiedz gdzieś stop. Zapamiętaj swoją kartę i ty na ostatniej karcie gdzieś powiedz stop. I zapamiętaj swoją kartę. Tak więc, moi drodzy, cztery karty w środku talii. Zacznę od twojej karty. Jaka była twoja karta? Powiedz głośno, żeby kamera złapał.
Szóstka trefl.
Szóstka trefl. Patrzcie, szóstka trefl jest dwudziesta trzecia od góry. Yy, twoja karta. Jaka była twoja?
As czerwony rąk, nie wiem, jak to się nazywa.
Yy, tak.
As.
As, a, sorry. As to muszę potrząsnąć i jest as, sorry. To czasami wymaga czasu. Yy, twoja karta. Jaka była twoja karta?
Dziesiątka też.
Jak?
Dziesiątka.
Patrzcie na to. Raz, dwa, trzy. I twoja. Twoja jest ostatnia. Jaka była twoja karta?
As.
Yy, Okej, daj rękę w ten sposób, kciuk do góry i teraz patrz. To nie jest as trefl. Zaciśnij kciukiem. To nie jest as trefl. Zaciśnij kciukiem. I to nie jest as trefl. Zaciśnij kciukiem i trzymaj tak w opuszkach, na końcu, na końcu. Teraz patrz na to. To nie jest as trefl. To nie jest as trefl. Obróć kartę.